Cześć, tu Marek i Rośliny. Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami moimi przemyśleniami na temat nowych opcji na OLX-ie, czyli przesyłki OLX i tej nowej oceny użytkowników, która budzi moje zastrzeżenia, zresztą ta przesyłka również. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co o tym myślę, to zapraszam na odcinek. Zacznijmy może od tego, że chciałbym powiedzieć, że to jest moja opinia na podstawie tego, co przeczytałem na stronie OLX oraz na podstawie tego, co przeczytałem na różnych grupach i forach, bo ludzie mają dosyć duże problemy przez tego OLX-a, dlatego stwierdziłem, że warto o tym głośno powiedzieć, bo może ktoś się ustrzeże przed błędem, o ile to błąd, wystawianie czegoś z wysyłką OLX. Ale w ogóle o co chodzi z tą przesyłką OLX? Bo to jest taka nowa opcja, stosunkowo nowa, wiadomo, że nie jest tego tygodnia, ale już trochę działa i dlatego też już pewne problemy się pojawiły. Jest to funkcja, która miała sprawić, że OLX z takiej lokalnej platformy, no bo na początku to była tablica, pamiętacie to jeszcze, jak to były tylko takie lokalne opcje sprzedaży od sąsiada, żeby coś kupić i tak dalej, a później to się zaczęło rozwijać, no i chyba żeby walczyć z Allegro, zrobili się też taką ogólnopolską platformą sprzedaży, żeby od sąsiada z Krakowa ktoś z Gdańska mógł kupić, parafrazując ich reklamę. No i żeby to ułatwić i jakby zachęcić ludzi do tego, żeby kupowali przez OLX, pojawiły się opcje taniej wysyłki i to jest właśnie przesyłka OLX. Ta przesyłka ma być bezpieczna i w zależności od kategorii, w jakiej produkty są wystawione, jest ona tańsza niż by była normalnie. Zobaczcie, jak to wygląda na stronie OLX-a, bo tutaj oni opisują, jak to wygląda zarówno od strony sprzedającego, jak i kupującego. Jako sprzedający wystawiamy produkt, dajemy opcję przesyłka OLX, no i czekamy. Jeżeli się znajdzie chętny, to dostajemy powiadomienie. Tutaj po boku macie pokazane dokładnie, jak to opisuje OLX. No i OLX mówi, że wtedy, kiedy ktoś coś kupi, my to pakujemy, wysyłamy, no i czekamy. No i tutaj pojawia się pewien problem, bo my wysyłamy produkt nasz, no i załóżmy, że jest to nastawione na jednak osoby prywatne, które po prostu sprzedają coś swojego. No i chcą za to pieniądze, no wiadomo, że nie robią tego charytatywnie. No i wysyłamy ten produkt do kupującego w dobrej wierze. I teraz czekamy. Kupujący odbiera paczkę i potwierdza, że wszystko jest ok, albo że ma zastrzeżenia, zaznacza. I dopiero wtedy, kiedy on potwierdzi, że wszystko jest ok, to my czekamy kolejne do 3 dni, żeby dostać pieniądze na konto. W międzyczasie jeszcze może być potrzebna dodatkowa weryfikacja, Cokolwiek to znaczy, ale jest zastrzeżone, że jeżeli ona nie przebiegnie pomyślnie, to pieniądze wrócą do kupującego. Czyli wysłaliśmy produkt, nie przeszliśmy weryfikacji i straciliśmy generalnie pieniądze, bo wysłaliśmy go za darmo. Albo druga rzecz, która bardziej, ja patrząc z perspektywy osoby, która zajmuje się roślinami i kupuje dużo roślin i też sprzedaje trochę roślin czasami, patrzę na to w ten sposób, że jest to bardzo duże ryzyko, bo to jest coś na zasadzie przesyłki za pobraniem. No bo my nie dostajemy pieniędzy, dopóki ktoś nie odbierze produktu. O ile go odbierze właśnie. Bo nie mamy gwarancji, że tak się stanie. I może się stać tak, że ktoś po prostu paczki nie odbierze przez kilka dni. Zwłaszcza teraz wyobraźcie sobie jesienią. Wysyłacie roślinę, która jest wrażliwa i ona leży w paczkomacie przez 2 dni. Ktoś jej nie odbierze. Przesyłka wraca do Was i co? Macie zmarzniętą roślinę, która jest do wyrzucenia, więc jesteście w plecy od dokładnie tyle, ile kosztowała. Super biznes, nie? Dodatkowo to dało też pole do popisu internetowym trollom, które już czytałem o tym kilka razy. Specjalnie zamawiają po to, żeby właśnie nie odebrać, albo szantażują wręcz sprzedających, że nie odbiorą paczki, albo że zaznaczą, że coś jest nie tak. No, daje to bardzo duże pole do manewru dla osób, które próbują kogoś oszukać i w jakiś sposób po prostu no, wyłudzić pieniądze albo rośliny, albo coś. No bo w sytuacji, kiedy wy nie dostaliście jeszcze pieniędzy za produkt, który wysyłacie, to ten kupujący tak naprawdę ma nad wami dużą przewagę. Może was zmuszać do dosyłania jakichś tam jeszcze zdjęć, do zdawania mu raportów z tego, jaki jest proces wysyłki, w sensie gdzie jest teraz paczka i tak dalej, bo komuś się może nie chcieć sprawdzać. A z drugiej strony, no jak wam nie zależy, żeby ktoś paczkę odebrał, no to czemu ta osoba ma ją odbierać? Można was w ten sposób szantażować. I ja czytałem posty, gdzie ludzie się żalili właśnie, że niektórzy kupujący w ten sposób postępują. No wyobrażacie sobie takie zachowanie? Ktoś coś od was kupuje, ale jednocześnie oczekuje, że wy będziecie mu zapewniać jeszcze full service, obsługę, bo jemu się nie chce sprawdzać statusu przesyłki. No przecież to wam zależy, bo to wasze pieniądze są teraz zamrożone, prawda? Dlatego uważam, że jest to bardzo ryzykowne. Może w innych kategoriach produktów to się sprawdza, dlatego że to zapewnia większe bezpieczeństwo i sprawia, że na przykład ktoś nie kupi ziemniaka zamiast komórki, jak to kiedyś dawno temu było na Allegro, że przychodziły takie paczki, nie? Ale jeśli chodzi o rośliny, to naprawdę jest to bardzo duże ryzyko, bo to jest, no umówmy się, towar szybko psujący się, który jeżeli nie zostanie potraktowany w odpowiedni sposób, nie zostanie odebrany na czas, szybko, zwłaszcza w takiej pogodzie, albo przy upałach również, no to po prostu traci całkowicie swoją wartość i wy już nie wyślecie tego ponownie komuś, bo to nie jest, powiedzmy, telefon zapakowany fabrycznie w kartoniku, który Pojedzie do paczkomatu, wróci, nic mu się nie stało, nic się nie zmieniło. Dla rośliny, która przebyła taką podróż raz i drugi z powrotem do Was, to już jest dosyć duża trauma, a jak będzie jeszcze raz wysłana, to już w ogóle nie wiadomo, co się stanie. Dlatego uważam, że absolutnie nie warto wysyłać roślin jako sprzedawca w ten sposób, bo to jest dla Was ryzyko, dla osoby sprzedającej. Dla kupującego jest to bardzo wygodne, tylko czy rzeczywiście aż taki poziom wygody jest konieczny? Bo oni i tak mają więcej praw niż sprzedający w sumie i mogą się później kłócić przez wszystkie te platformy i tak dalej, zakładać spory, a dodatkowo Wy jako sprzedający jesteście totalnie pozbawieni pieniędzy, no bo wysłaliście coś nie mając pieniędzy za to i może dostaniecie coś, co już będzie nic nie warte, a jednocześnie pieniędzy nie odzyskacie. Albo <laughs> jeszcze może OLX Wam ich po prostu nie prześle, bo nie przejdziecie weryfikacji. No trochę to jest śliski temat. Ale jeszcze jedna rzecz jest taka, która też uważam, że zmieniła się na OLX-ie i to też jest właśnie taki przejaw troski o klienta. Tylko czy ta troska o klienta nie powinna być też z poszanowaniem sprzedających, którzy również są osobami prywatnymi w większości i też powinni być chronieni, bo w tej chwili nie są moim zdaniem chronieni w taki sam sposób jak kupujący. Ale tutaj jest ta już totalna patologia i karmienie trolli, to znaczy ocena użytkowników przez innych użytkowników, która jest możliwa bez zakupu, bez dokonania transakcji. No przecież to się w głowie nie mieści. Ludzie mają teraz mnóstwo negatywnych komentarzy. W dodatku nikt nie jest w stanie tych komentarzy przeczytać poza osobami zainteresowanymi, pomiędzy którymi dochodziło do rzekomej transakcji czy jakiejś komunikacji, a reszta widzi tylko wynik. I na przykład macie czerwoną buźkę smutną, że większość użytkowników jest niezadowolona ze współpracy z Wami. No i jak to o Was świadczy? I w ten sposób Wy tracicie potencjalnie możliwość sprzedaży innym ludziom, którym zapali się czerwona lampka, jak zobaczą, że jesteście na czerwono. A z drugiej strony spowodowane może być to tym, że po prostu nie macie ochoty na targowanie się z grażynami, na kłócenie się z kimś w wiadomościach, albo nie odpisaliście w ciągu 15 minut od wtedy, kiedy ktoś napisał. I ktoś już się obraził, bo przecież Wy nie macie życia, tylko siedzicie na OLX-ie i czekacie, aż ktoś się odezwie. To jest po prostu patologia. Więc uważam, że pozwolenie na taki sposób oceny osób postronnych, które w ogóle nie miały ze sobą żadnej transakcji, nie dokonały żadnego zakupu, jest bezsensowny, niczego nie wnosi pozytywnego. Jedyne co to daje satysfakcję trollom, które siedzą w internecie i po prostu wystawiają negatywne opinie albo konkurencji, albo ludziom, którzy im nie podpasowali, bo wystawiają na przykład zbyt drogo rośliny, albo nie chcą się targować, nie chcą opuścić, albo nie chcą się zgodzić na przesyłkę OLX właśnie.
No, powodów może być mnóstwo i tak naprawdę jest to po prostu bezkarne. Więc w skrócie można komuś obrobić dupę i nie ponieść za to żadnych konsekwencji, można się wyładować na OLX-ie. Dlatego ja przez OLX nie sprzedaję i raczej nie planuję, chociaż fajnie, bo są te tanie przesyłki teraz, więc dla kupującego to też jest super, bo może taniej kupić, ale z drugiej strony jako sprzedający, który sprzedaje rośliny nie za 5 zł, naprawdę mam to gdzieś i szkoda mi roślin, które mogę potencjalnie stracić, które są warte dużo więcej niż różnica pomiędzy ceną wysyłki a tą ceną promocyjną z OLX-a, a z drugiej strony ja nie jestem przez OLX-a w żaden sposób zabezpieczony jako sprzedający i moje rośliny również. Dlatego ja nie polecam i nie jestem tutaj odosobniony, dlatego że na niektórych grupach już w tej chwili powstały takie posty, w których jest napisane otwarcie, że albo nie wyrażają zgody na to, żeby publikować ogłoszenia z wysyłką OLX, albo że odradzają ten sposób sprzedaży sprzedającym i wysyłki, dlatego że jest to dla nich bardzo duże ryzyko i tak naprawdę nie wiedzą, na kogo trafią i jakie będą tego konsekwencje i czy w ogóle rośliny jeszcze zobaczą, albo spór będzie trwał wieczność i ani pieniędzy, ani rośliny nie zobaczą. Więc ja też Wam nie polecam tego sposobu wysyłki. No niestety, nie jest to najlepsze. Przez OLX-a można wysyłać też normalnie, w sensie można się po prostu dogadać ze sprzedającym, tak jak zawsze to było i w ten sposób wysłać pieniądze, dostać przesyłkę. Nie widzę powodu, żeby to zmieniać w ten sposób i dodatkowo to zamrożenie pieniędzy na kilka dni dla OLX-a, żeby cokolwiek z nimi robili, co robią, też jest jakby, wiecie, no, dodatkową dla nich korzyścią finansową za to, że wy wystawiacie ogłoszenie. Wiadomo, że z czegoś muszą żyć, ale z drugiej strony no, dla sprzedających to nie jest super zabezpieczenie i czekanie kilka dni na wysyłkę pieniędzy za coś, co wy już dawno wysłaliście, uważam, że jest po prostu słabe. Więc podsumowując, to nie jest tak, że ja hejtuję OLX-a, tylko po prostu uważam, że dla roślin taki sposób wysyłki i niezabezpieczenia sprzedającego przy produktach, które tak łatwo ulegają uszkodzeniu i mogą też być łatwo w jakiś sposób zmanipulowane przez kupującego, może on przecież też zniszczyć tę roślinę już nawet po otworzeniu paczki i udawać, że tak było, jak ją otworzył. I w jaki sposób mu udowodnimy, że tak nie było. To jest bardzo trudny temat i uważam, że wymaga to jakichś zmian i zabezpieczenia bardziej sprzedających. Natomiast ocena użytkowników przez osoby postronne uważam, że jest poronionym pomysłem i tutaj nie widzę żadnego uzasadnienia, które miałoby w jakiś sposób to wybronić. A teraz jeszcze tak, żeby już coś pozytywnego było, bo już sam jestem zły, jak o tym myślę i mówię, to powiem Wam o kilku roślinach, które mnie teraz cieszą, bo rosną. Tutaj jest Passiflora coriacea, którą Wam niedawno pokazywałem i zaczynał jej rosnąć listek. Ten listek urósł, jest coraz większy. Ma też już taki ładny wzorek na sobie.
Bardzo się cieszę, to był prezent, który dostałem no już jakiś czas temu i dosyć długo się ukorzeniała. O, już nawet ma taki wąs czepny, taką sprężynkę, tylko że jest tu na dole. Super. Mega słodka. Poza tym, a to jest Monstera variegata, którą kiedyś tam kupiliśmy jako jeden listek. Ten listek taki, o, ten przypalony. Jak była akcja kampanii przeciwko homofobii, była ona wystawiona na licytację i kupiliśmy i teraz już jest taka, więc obrodziła. Fajnie. Tu mam jeszcze Philodendrona Sodiroi, który ukorzenia się cały czas w perlicie. Nie zmarniał, więc jest chyba w porządku. Zaplątała mi się tutaj też taka mała maranta, którą urwałem z mamy wariegaty, jak tam wycinałem taki usychający pęd i no i chyba też żyje, bo nie usycha, więc fajnie. Tutaj jest Hoya Nicholsonie New Guinea Ghost, która miała 3 listki, a już ma tyle. Już ma ich 7, a niedawno ją kupiłem. Super, bardzo fajna i bardzo srebrna i bardzo szybka. Tu jest nowy listek Alokazji Cuprei, która jest śliczna. Chyba przesunę sobie tak. O, jest śliczna. Tutaj jest stary, wybujały taki liść, który miał po prostu bardzo długi ogonek, bo stał daleko od światła i się tak... O. Ale tutaj są już kolejne. No i w hydro czuje się dobrze, ma korzenie zdrowe, jasne i spragnione. Tutaj jest ten nowy liść, który niedawno się rozwinął, dosłownie, no wiem, dzień, 2 dni temu i cały czas rośnie. Powiększa się jeszcze, ale już jest ogromny i śliczny. No błyszczy jak lustro, po prostu jest śliczny. No Włodek, już się nie wyrażaj. Nie będę Wam powtarzał, co Włodek powiedział. A tutaj jest jeszcze Gerardantus, który ostatnio Wam mówiłem, że urósł znacznie od tego, co Wam pokazywałem. O, już znowu się zaczepił. No i rzeczywiście urósł, zobaczcie. Już tutaj go musiałem takim drucikiem przyczepić, bo on jest bardzo kruchy, naprawdę jest bardzo delikatny. Ten pałąk bambusowy jest dość gruby, dlatego ważka nie wchodziła w grę, bo ona jest zbyt mała. W sensie ta przestrzeń, którą ona obejmuje, jest zbyt mała i groziło to złamaniem tego pędu, a już tego nie chciałem, bo już tu mi się raz złamał, ale nie ma tego złego. Widzicie, tu jest złamany czubek, ale wypuścił bokiem, już idzie kolejny. Złapał się już też podpory, no i pnie się do góry. Cudownie. Bardzo się cieszę. No i to chyba... A, no i jeszcze zapomniałem o największym. To jest mój Philodendron Plowmanii. Dawno nie pokazywałem Wam filodendronów, chyba tak myślę, ciągle kaudeksy, hoje, coś i stwierdziłem, że może Wam go też pokażę, zwłaszcza że trochę mi się go nie podlało <laughs> i trochę klapnął, ale on tak ma i już teraz się podnosi, bo on stoi dosyć wysoko i w takiej wysokiej doniczce i on tak te liście trochę zwiesza, żeby mieć więcej światła, bo rośnie pod gloriosum, który ma wyżej liście. W każdym razie wygląda przepięknie. Zobaczcie ten nowy liść, on jest jeszcze miękki i cały czas jeszcze trochę rośnie. Jest cudowny. Jestem z niego bardzo dumny, cieszę się, że ładnie rośnie. Teraz jest podlany i jeszcze sobie stoi trochę w tej wodzie, bo widzicie, on ma taką wysoką doniczkę, po prostu nie miałem innej, do takiej trafił przy imporcie i tak został, ale generalnie raczej mu to odpowiada, bo jak widać dobrze rośnie, tylko no jest tutaj dosyć wysoko, dlatego zostawiłem go jeszcze na chwilę, żeby się napił porządnie, żeby ta ziemia nasiąknęła. Ona była podlana od góry, to jest bigos, ale no wiadomo, że jeszcze trochę podciągnie, dlatego że on pije, już się uniósł nieco od czasu, kiedy go podlałem i myślę, że w ciągu godziny jeszcze się bardziej podniesie i wtedy już go też wyjmę i po prostu trafi tam, gdzie zawsze stoi. On nie ma żadnej podstawki normalnie, więc on sobie tak stoi i mu to wszystko wycieka. Dlatego on no, nie będzie miał później nadmiaru wody. Jak tylko go wyjmę, to po prostu cały ten nadmiar odcieknie. No i ja ich nie podlewam bardzo często, więc będzie znowu musiał poczekać jakiś czas, dlatego nie ma ryzyka, że go przeleję. Zresztą zawsze go tak podlewam dosyć mocno, a rzadko. Dobra, myślę, że to tyle. Dajcie znać, co Wy myślicie o tych przesyłkach OLX i w ogóle o takim sposobie traktowania sprzedających, którzy są tutaj moim zdaniem mocno poszkodowani i narażeni na wyzysk i na internetowych trolli, którzy na OLX-ie gęsto występują. <laughs> Powiedzcie, czy Was może coś takiego spotkało, czy Wy kupowaliście coś taką wysyłką, bo ja sam myślałem o tym, żeby coś takiego kupić, ale w sumie nawet nie zdawałem sobie sprawy z tego, że to tak wygląda. Dopiero później, jak przeczytałem kilka postów na ten temat rozżalonych ludzi i w ogóle przeczytałem ten regulamin, to zdałem sobie sprawę, że to jednak jest trochę wyrys i że mi się to nie podoba. No ja nie kupuję za często na OLX-ie, taka prawda, bo jednak często nie ma tam opcji wysyłki, no bo to jest bardziej nastawione na sprzedaż lokalną, przynajmniej tak dotąd było. A jak się czasem coś trafia, no często też są chore ceny, ale to tak jak na Allegro, wiecie, różnie to bywa, szukają jeleni wszędzie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję patronom za wspieranie kanału, dziękuję Wam za to, że jesteście. Przekroczyliśmy 12 tysięcy subskrypcji, więc bardzo Wam dziękuję. Zapraszam na Instagram, zachęcam do wspierania kanału na Patronite i do zobaczenia w następnym odcinku.